Witam, jeszcze dzisiaj przetestuję dla Was wykrywacz Nowaka z dyskryminacją na kolor i na dyskryminację wielkościową. Sprzęt tak się prezentuje. Tu ma ładowarkę. Czas chodzenia to jakieś 18 godzin po podładowaniu. Mam do niego dwie cewki, 30 i 50. Na 50 jest głębszy. Wskaźnik głębokości i dioda sygnalizująca kolor bądź żelazo. Tu mamy jedną groszówkę. Patrzcie. Patrzcie. Pali się dioda czerwona. Biorę na gwoździe i dioda się nie pali. Przechodzę na kolor i dioda się pali. Na gwoździe nic. Tu miałem wcześniej zakopaną złotówkę na 22 cm. Patrzcie, z ilu będzie brało. Cewka jest jeszcze z 10 cm nad ziemią. Później wykopię, pokażę wam. Już widzi. 20 cm w ziemi i co najmniej 10 nad ziemią. Jak się przyłoży do ziemi, to to samo tutaj jest 5 zł zakopane na 30 cm. To samo zbliżam. Już widzi. 40 cm 5 zł. Teraz pokażę Wam, jak działa dyskryminacja wielkościowa. Przestawimy, bo drze się. Dobra. Ustawimy, że ma tylko pokazywać duże przedmioty. Przekręcamy maksymalnie w tą stronę, w prawo. Na nowo trzeba go skalibrować. A to ciężko jest, kurczę, no dobra. Tam mamy step, nie. Okej. Teraz patrzcie na mały, na jedną groszówkę, jak widział wtedy. W ogóle nie reaguje. Na gwoździe nie. Kapsel też. Monet już nie widzi. Złotówka 5. Młotek. Łopata. Kapsel. To samo. Gwoździe. Nic. Łopata.
Młotek. Nie widzi. Wrócimy z powrotem do nastawów. Wyłączamy go. Wrócimy do nastawu. Załączymy go. Czekajcie. Trzeba go. Mamy fajnie. Ok, pyka sobie. To nie pyka. Teraz podniosłem. Ok. Teraz pyka. I teraz znowu mamy jeden grosz. Pali się dioda czerwona. Gwoździe. Nie. Kapsel. Nie. Łopata też nie. Dobra. Teraz zobaczymy sobie, jak działa zasięg. Jeżeli wskazówka nie dolatuje do zielonego pola, to znaczy, że przyrząd jest, to znaczy, że przedmiot jest głęboko zakopany. Wtedy odległość mnożymy razy 2 tą nad cewką, czyli tak, jak trzymamy cewkę, powiedzmy nad złotówką, trzymamy, kiedy on się zaczyna wzbudzać. Zbliżamy się do cewki, już zaczyna się pukać. Cewka jest gdzieś około 20, no 10 cm. Wskaźnik jest jeszcze nie doszedł do zielonego pola, czyli mnożymy razy 2, gdzieś jest około 20 cm, tutaj gdzieś z 15, no to 20 do 30, bo tak trzymam. No i tak gdzieś jest 25 cm. To samo jest przy 5 zł. 5 zł widzi z około 15-10 cm. Jeszcze pokażę wam. Zaczyna sygnalizować i też